Witaj, oto Twoje czytanie bezterminowe na następne 7 dni od momentu, kiedy oglądasz ten film i nieważne kiedy do Ciebie trafił. Tutaj jest wiadomość dla zodiakalnego barana w Słońcu, Księżycu i Ascendencie. Najpierw sprawdzę, jaka energia prowadzi Cię w tym czasie, co będzie najważniejsze, a w drugiej części czytania za pomocą kart i charmsów sprawdzę, co idzie w Twoją stronę, co się może wydarzyć. Będą też słowa mocy, także warto zobaczyć wszystko, żeby mieć pełen obraz swojej sytuacji. Pamiętaj, że to jest czytanie kolektywne, bierz tylko to, co z Tobą rezonuje. Dobrze, to teraz proszę dla zodiakalnego barana o wiadomość, jaka energia prowadzi Cię przez następne 7 dni. O, jest wyraźnie wyszła karta. Wow, i jest to bogini Jemania. Wielka szansa. Otwierają się przed Tobą wielkie szanse. Skorzystaj z nich. Czyli to jest czas, to jest tydzień, w trakcie którego jakaś wielka szansa się przed Tobą otworzy. Możesz dostać propozycję, możesz być w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie, spotkać kogoś nowego. Jak to się rozegra dokładnie, to nam powiedzą później karty w drugiej części czytania, ale na pewno jest przy Tobie energia szczęścia, energia rozwoju, energia wielkich możliwości i wielkich szans. Także warto się z nią połączyć i nie wątpić w to, że ta energia jest w Twoim polu. Dobrze, teraz jeszcze Twój numer anielski na te następne 7 dni. Co a propos tych wielkich szans chcą Ci przekazać aniołowie. Ła, aż 3 numery anielskie. Proszę bardzo. Jaka obfitość. Dobrze. Pierwszy. 525. Zmiana kształtu. Dla wielu osób wielką szansą będzie decyzja o tym, żeby zmienić czegoś kształt. To może być sposób, w jaki pracujesz albo jak wygląda Twój dzień, ale najważniejsze raczej będzie zmienianie kształtu tego, w jaki sposób myślisz, jakie masz przekonania. To, że zmienisz sposób myślenia, dla wielu z Was przyprowadzi do Ciebie jakąś piękną szansę.
Co dalej? 12, 21. No właśnie, mówiłam, że dostrajasz się do energii wielkich szans, a zatem ta wiadomość o tym, żeby pracować nad przekonaniami, żeby zmienić ich kształt, jest tutaj wzmocniona właśnie przez kartę symbiozy. Symbioza mówi o dostrajaniu się harmonijnym. Coś tutaj w Twoim życiu potrzebuje zmiany kształtu, najbardziej wewnątrz, ale dla niektórych też na zewnątrz, jakieś nawyki, rutyny. I dzięki tym zmianom będziesz bardziej w stanie dostroić się do energii tej wielkiej szansy. Wow, 3003, inspiracja. Dla niektórych ta wielka szansa przyjdzie w postaci inspiracji na jakiś projekt, ruch, działanie, pomysł, cokolwiek to dla Ciebie będzie. I nie bój się iść za tą inspiracją. To jest boska inspiracja, to są boskie wskazówki i prowadzą Cię do jakiejś wielkiej szansy. Wow, niesamowite <laughs> energie tutaj dla zodiakalnego barana się pokazały na następne 7 dni. Na pewno jest to dla Ciebie bardzo ważny czas z szansą na jakąś wielką okazję, tak, na coś dobrego. Co to może być, co się może wydarzyć, to za chwilkę tutaj w drugiej części czytania się dowiesz. A jeśli ten film Ci się podoba, to proszę polub go, skomentuj, wyślij do kogoś, zasubskrybuj mój kanał. Będę Ci za to bardzo wdzięczna, dzięki temu mogę go rozwijać i wstawiać dla Was więcej filmów. A do tego, będąc moim subskrybentem, masz szansę wygrać darmowe czytanie prywatne ze mną. Więcej na ten temat znajdziesz w opisie. Warto śledzić kartę posty na moim kanale oraz moje social media. W opisie tego filmu znajdziesz też do mnie adres mailowy. Napisz wiadomość, jeśli chcesz zamówić czytanie prywatne, amulet ochronny albo specjalny amulet z osobistą intencją. Te amulety są ręcznie rzeźbione przez szamana. Zapraszam. Dobrze, i teraz co idzie w Twoją stronę? Najpierw karty, to jest wielka talia, <laughs> dlatego tak na dwie części, o proszę, tasuję. No przede wszystkim co idzie w Twoją stronę, jakieś wakacje. Niektórzy mają urlop albo czują, że właśnie go mocno potrzebują. Może właśnie ta zmiana kształtu, okej, ta się odwróciła, to ją tu zostawię. Ta zmiana kształtu też życia dla wielu z Was będzie o tym, jak pracować mądrzej, a nie ciężej, jak mieć więcej czasu na odpoczynek. Dobrze, jeszcze druga część tych kart. O, ta na pewno chce wyjść.
Okej. Jeszcze te. Dobrze, no właśnie, bo tutaj już czuję tę wiadomość z tym hamakiem, to idę za nią. Właśnie, niektórzy czują, jakby nie mogli więcej odpoczywać, jakby to coś miało zepsuć w twoim życiu. Czy boisz się puścić na chwilę to napięcie przy na przykład rozwijaniu jakiegoś projektu, biznesu. Nie martw się, zostanie ci pokazana droga i to przyjdzie przez inspirację. Naprawdę warto medytować, łączyć się z polem serca przez te 7 dni, bo tutaj otrzymasz tą drogą cenne wskazówki, jakąś inspirację do zmiany kształtu czegoś w twoim życiu, żebyś mógł, mogła więcej odpoczywać, a plony będą i tak wielkie z tego, co robisz. Co dalej? Mamy tutaj kartę września, z tego co pamiętam jest jeszcze druga karta miesiąca, grudzień. Tutaj możesz to oglądać w tych miesiącach albo w tych miesiącach, no zaraz zobaczymy co, bo tutaj mamy dalej tak. Patrząc na to wszystko, zostanie Ci pokazana droga. Wrzesień, grudzień mogą być ważnymi miesiącami. Mamy tu też 9 i 12. Czyli 9 dni, 12 dni, 9 tygodni, 12, 9 miesięcy, 12 miesięcy. Zostanie Ci pokazana droga, zaczynając od tych 7 dni, kiedy to oglądasz, jak właśnie możesz to zrobić, żeby więcej odpoczywać i zbierać dobre plony swojej pracy, tego co robisz i tak dalej. Bo tutaj właśnie tak, na te miesiące czy na te czasówki, na ten okres, kiedy będzie Ci pokazywana droga, kiedy zmieniasz coś w swoim życiu wewnątrz, na zewnątrz, bo przecież w 7 dni dla wielu ta transformacja się w całości nie dokona, ale jest wielką szansą właśnie na piękne rzeczy. Jest tak, kontroluj swoją złość albo będzie Ci przykro. Tutaj czuję, że i przez te 7 dni i dalej w tych miesiącach, w tych czasie, o którym mówiłam, jeszcze będziesz mieć różne lekcje, które mają Cię nakierować do tej zmiany kształtu. Dla niektórych to jest długi proces, dlatego się pojawiły te miesiące, czy te dni, tygodnie i tak dalej. Więc tutaj nie ma co się złościć, jak coś nie idzie, coś jest spowolnione. To będzie dla Ciebie znak, żeby znaleźć inspirację w innym kierunku. Może za bardzo napierasz, może za bardzo pchasz, może trzeba się zatrzymać, a nie złościć. Taka wskazówka. Tutaj są też te trzy karty. Karta jajka. Sukces zapewniony dobrymi planami i ciężką pracą. Twój przyszły sukces zaczyna się teraz właśnie tym planowaniem i tą pracą, ale nie czuję, że ciężką.
Bo bardziej właśnie czuję, że teraz jak zaczynasz ten okres planowania, szukania drogi i wskazówek, to to, co teraz zaplanujesz, zorganizujesz, ta inspiracja przyniesie naprawdę piękne rzeczy. Co dalej? Jest też karta szczęścia, więc idziesz w stronę szczęścia, ta wielka szansa też przyniesie Ci wiele szczęścia. I mamy tutaj koronę. Szacunek idzie w Twoją stronę, więc to może być dla wielu awans, podwyżka, jakieś uznanie, nagrody, osiągnięcia. No i tak, no to już w zależności, kiedy to będzie, w zależności od tego, w jakim momencie tej historii jesteś, tak? Bardziej czuję, że tutaj te owoce tej wielkiej szansy będą później, dlatego się pojawiły miesiące wrzesień, grudzień, no i ta dziewiątka, dwunastka, tak? Ale na pewno jesteś już na tej drodze do tego od tych 7 dni tutaj, od kiedy to oglądasz. Kolejna karta, dobra wiadomość, więc jakąś dobrą wiadomość możesz otrzymać przez te 7 dni. Nawet właśnie a propos jakiegoś spełnionego marzenia. Czuję, że to może być coś takiego, co jest ważnym stopniem na tych schodach, po których się wspinasz do swojego celu. A może niektórzy już manifestują to, czego pragną, jeśli jesteś już długo w tym procesie zmiany kształtu i inspiracji, bo może też tak być, każdy jest w innym momencie życia. Dobra wiadomość też będzie o tym, że wspinasz się po drabinie do sukcesu, dlatego, że te karty są obok siebie, to właśnie mówię, że to może być jakiś ważny stopień na tej drabinie do sukcesu. Wiadomości idą do ciebie, więc może być więcej tych wiadomości dobrych, nie tylko jedna. Jest też karta, która mówi: uważaj, nie podejmuj ryzyka. Czyli warto tę zmianę kształtu, tę inspirację dobrze przemyśleć, przemedytować, nie działać impulsywnie, bo baran może mieć do tego tendencję. Poczekaj, najpierw to poczuj i powoli potem wdrażaj ten swój plan. Co dalej? Karta gniazda. Emocjonalnie bezpieczna i kochająca rodzina jest dla ciebie ważna. Więc tutaj też wielu poczuje chęć zmiany kształtu relacji w swojej rodzinie, żeby były pełniejsze, głębsze i tak dalej. Więc tutaj też uzdrawianie relacji rodzinnych się pokazuje jako możliwe. Otrzymasz dar i to od wszechświata, bo obok jest karta psa, ochrona ze strony potężnego przyjaciela. A jak mamy jeszcze tutaj wielką szansę, no to jest to piękny dar od wszechświata. Czy to już jest jakiś sukces, który manifestujesz, czy inspiracja właśnie do tego, żeby sprawniej i lepiej iść drogą do sukcesu, jakieś ważne wydarzenie, które jest jak spełnione marzenie, to też jest dar. No tutaj też dla wielu tym darem jest właśnie inspiracja, wskazówki.
Jak iść dalej w energii sukcesu. Naprawdę ważny czas dla zodiakalnego barana, a teraz nam to jeszcze uzupełnią charmsy, te 7 dni, co tutaj jeszcze ważnego. No, te wiadomości wysuwają się na pierwszy plan. Wiadomości w świecie tutaj tym tak zwanym realnym, tak? I wiadomości ze świata duchowego idą do ciebie. Pieniądze idą, także możesz już pierwsze pieniądze, jeżeli to są przedsięwzięcia zawodowe, zobaczyć, jeśli już nad tym pracujesz od jakiegoś czasu. Jest tutaj gwiazda, więc i uzdrowienie, i uznanie tego, co robisz. No to uzdrowienie emocjonalne, rodzinne zwłaszcza się pokazuje. Wielkie, szczęśliwe zmiany, płyniesz w ich kierunku, tak? Tutaj wraz z energią bogini Jemania. I jesteś w trakcie transformacji, która będzie udana. Wszechświat pokaże Ci drogę do lżejszych energii. Co jest ważne tutaj przez te 7 dni i nie tylko, bo to cały proces transformacji się dla Ciebie pokazał, który teraz się zaczyna. Podążaj za swoim sercem. Follow your heart. To jest bardzo ważne tutaj też dla Ciebie. Zwolnij tempa, o tym mówi żółwik. Warto udać się na wakacje, jeśli możesz, tutaj nad morze, ocean, bo to jest ta energia takiej bogini Jemania. Też coś nowego zaczyna się w Twoim życiu, zasiewasz nasiona manifestacji. Dla tych, dla których to marzenie jakieś jeszcze się teraz nie spełnia, zasiewasz nasiona, no to tutaj wrzesień, grudzień i ta dziewiątka, dwunastka, tak, to na pewno się spełni. Marzenia o jakimś romansie, randce, tutaj miłości też mogą się spełnić dla niektórych. Mamy róże i marzenia o potomstwie, dzieciach, to też może być ten dar od wszechświata, jeśli tego pragniesz. No i jak się dowiesz, że tak jest, to trzeba będzie trochę zmienić kształt swojego życia, żeby przygotować się na tę osobę, która przychodzi do twojego życia, tak? Jeszcze są litery. To mogą być inicjały, jakieś wskazówki. Bierz to, co z tobą rezonuje. O. I to są dwie litery. Litera R i litera O. Także poczuj, co to dla ciebie znaczy. Dobrze, i teraz jeszcze twoje słowa mocy, potężne wskazówki i afirmacje od Wszechświata. Tutaj często jeszcze mam dodatkowe przekazy przy tych słowach mocy. O, i dwie afirmacje się dla ciebie pokazały, zodiakalny baranie.
Zacznę od pierwszej. Wiem, że jestem bezpieczna i całkowicie chroniona, kiedy decyduję się na działanie zgodne z tym, co podpowiada mi serce. No właśnie, niektórzy jeszcze się tego boją. Może zostaliście zaprogramowani na to, żeby być gotowym na najgorsze zawsze. To jest tylko sposób myślenia. Możesz to zmienić. Zostań do końca filmu, a powiem Ci jak. No właśnie, <laughs> tutaj też jest odpowiedź, kochani, w tej afirmacji już. Mam wolność wyboru. Również wolność wyboru myśli i emocji, bo nasze myśli, emocje tworzą schematy myślowe, których używamy na co dzień, a te schematy myślowe tworzą nasze przekonania, a te przekonania tworzą naszą rzeczywistość. Tylko właśnie naszą największą mocą jest to, że mamy wybór. Mamy wolność wyboru tego, co myślimy i czujemy. Tylko właśnie trzeba to poczuć głęboko w sobie. Jeśli chcesz zmienić sposób myślenia na taki, który jest dla ciebie wspierający, na taki, który kreuje nowe schematy myślowe, które pomagają ci spełniać twoje marzenia szybciej, to zapraszam cię na mój film z codziennymi afirmacjami. Żeby do niego przejść, kliknij w miniaturkę na ekranie. Dziękuję za Twoją obecność i wysyłam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.